Jak taki mądry jesteś, to zaśpiewaj Jożin z Bażin na dwa głosy.
Žere hlavně pražáky, jmenuje se Jožin, Jožin z bažin, močálem se plíží.
Witam. Dziś obejrzymy kolejny odcinek serialu paradokumentalnego pod tytułem Trudne sprawy. Zapraszam. To będzie naprawdę trudna sprawa.
17-letniego Marcina Chmielewskiego wychowywała samotnie matka. Ojciec nastolatka zginął w wypadku samochodowym, gdy Marcin miał zaledwie 5 lat. Chłopak prawie go nie pamiętał. Często prosił więc mamę, żeby mu o nim opowiadała.
Dzięki opowieściom mamy czułem się, jakbym dobrze znał mojego tatę. Opowiadała mi, że był policjantem, bardzo dobrym człowiekiem.
O kurcze, ale mnie coś zabolało. To chyba ten oksymoron tak mi za***ał. Żartuję! Pozdrawiam wszystkich moich widzów policjantów! Sam bym chciał choć raz w życiu przejść się po ulicy z pałą na wierzchu. Z kijem. Dobrze, z kijkiem. Zapałką, zapałeczką też można zabić! Oglądajmy.
Mój mąż został śmiertelnie potrącony przez samochód. To był dla mnie wielki szok. Po tej tragedii razem z małym Marcinkiem postanowiłam wyprowadzić się z rodzinnego miasta, aby uciec od wspomnień.
Marcin był bardzo związany ze swoją matką i mógł na nią zawsze liczyć. Mimo że był już prawie dorosły, nadal bardzo lubił spędzać z Barbarą czas, a nawet zwierzał jej się ze swoich kłopotów.
Co z tego, że moi kumple mieli pełne rodziny, skoro non-stop i tak się kłócili i myśleli tylko o tym, żeby się wyprowadzić z domu. Moja mama była dla mnie moją przyjaciółką.
Dobrze, Norman, nikt cię nie ocenia.
Pewnego dnia w drodze ze szkoły Marcin nieoczekiwanie zobaczył swoją matkę w objęciach nieznanego mu mężczyzny. Nastolatek był zaskoczony tą sytuacją, bo jego mama zapewniała, że po śmierci męża nigdy już się z nikim nie zwiąże.
Moja mama całowała się z jakimś facetem w parku.
Spokojnie, nie panikuj, może to tylko jej dealer.
Po powrocie ze szkoły Marcin zastanawia się, kim jest mężczyzna, którego widział w towarzystwie swojej matki. Chłopak czuje się rozczarowany i postanawia poczekać, aż matka wróci i porozmawiać z nią.
No nareszcie jesteś.
No, straciłam trochę poczucie czasu, ale co, stało się coś?
To ty mi powiedz.
Ale co mam ci powiedzieć?
Mówiłaś, że idziesz spotkać się z koleżankami.
No tego to jeszcze nie grali.
Osiemnastolatek robi awanturę mamie. Mamo, chodź no tu, musimy poważnie porozmawiać. Słucham cię, dziecko. Nie dzieckuj mi tu, ja wszystko widziałem. Marcinek, wszystko w porządku? Miałaś się spotkać z koleżankami, a migdaliłaś się z jakimś chłopakiem. Ile on ma lat? 14? 15? Marcinek, czy ty znowu bierzesz klefedron? Masz szlaban na internet. Ale to ja nas utrzymuję. Marsz do pokoju i nie wychodź, dopóki nie przemyślisz swojego zachowania, młoda damo!
Obściskujesz się takim facetem w parku. Kto to w ogóle jest?
Marcin, ja już jestem dorosła i uważam, że nie muszę ci się ze wszystkiego tłumaczyć.
Okłamałaś mnie. Powiedziałaś, że w twoim życiu już nie będzie żadnego faceta.
Marcin, usiądź proszę, porozmawiajmy.
Nie, mamo. Czy ty wiesz, jak ja się czułem?
Na pewno powinien dowiedzieć się tego jakiś dobry psychoterapeuta.
Od śmierci twojego ojca minęło już 12 lat. Ja nie chcę całe życie być sama. Za chwilę pójdziesz na studia, a ja co? Mam zostać sama?
Mamo, ja cię nigdy nie zostawię, rozumiesz? Nigdy.
Co oznacza, że mamę Marcina czekają niezapomniane przeżycia. Marcin, dawaj! Chlejesz trzecie na hejnał za udaną sesję! Nie dam rady, zżygam się. Facet jesteś ty p***a. P***a nie jestem, mój stary był psem. Marcinek, czy ja naprawdę muszę przy tym być? Cicho, mama! Ja mówiłem, że ja ci nigdy nie zostawię! Nigdy!
Ale ten cały Zdzisław pojawił się nagle nie wiadomo skąd. A ona ciągle tylko powtarzała, jaki to z niego dobry człowiek.
Następnego dnia mama Marcina zaprosiła do domu na obiad mężczyznę, z którym się spotyka. Chociaż nowy partner Barbary wydaje się być sympatyczny, nastolatek podchodzi do niego z dużą rezerwą.
Powiedziałbym wręcz, jak pies do jeża.
Dziękuję, Basiu. Naprawdę było pyszne. Bym był zapomniał, mam jeszcze deser.
Cieszę się.
Mam nadzieję, że to nie szarlotka. Nienawidzę szarlotki.
Nie, to jest sernik
O, wygląda wyśmienicie.
z mojej ulubionej cukierni.
Z cukierni?
Tak, myślę, że będzie ci smakować.
Marcin!
No mógł się bardziej wysilić. Bo nie wiem, czy wiecie, ale mój tata to potrafił zrobić wszystko sam.
Człowiek uczy się całe życie od pałowania chuliganów, może ci urosnąć ciasto.
Nie no, nie mam nic złego na myśli. Po prostu próbowałem kilka razy coś upiec, ale powiem ci szczerze, nie chciałbym was narazić na efekty.
Aj, nie każdy jest doskonały w każdej dziedzinie, ale wygląda smacznie.
Smacznie to będzie wyglądała uczta, którą Marcin wyprawi na stypie Zdzisława. Będzie nawet sushi na gołym ciele. Zdzisława w otwartej trumnie. Tak mi podpowiada serduszko.
Następnego dnia, kiedy Marcin wraca ze szkoły, widzi przed domem kartony z rzeczami. Przypuszcza, że to jego matka wystawiła rzeczy przed dom, ponieważ sprząta w garażu.
To chyba nie jest twoje.
Pani Barbaro! Improwizacja! Tak, Marcinku, obawiam się, że to moje, bo mamusia lubi się w wolnej chwili Przebrać za premiera, tak bardzo polubiłam kłamanie.
To akurat Zdzisława. I pozostałe rzeczy też jego.
Co? Powiedz, że żartujesz, mamo.
Nie, nie żartuję, od dzisiaj będziemy mieszkali z rzeczami pani Szymborskiej. Improwizacja.
Nie, nie żartuję. Zdzisław zamieszka z nami.
Co?
No jak co? Marcin, jesteśmy ze sobą już tak długo, a poza tym w domu przyda się jakaś męska ręka.
A moje to co?
Wczoraj przy obiedzie miałam ci o wszystkim powiedzieć, ale nie dałeś mi dojść do głosu.
Miałaś im powiedzieć.
Później poszłeś do pokoju, zamknąłeś się, też nie dałeś mi ze sobą porozmawiać. Wiesz co, zaczynam się zastanawiać, czy faktycznie jesteś taki dorosły, bo twoje zachowanie na to nie wskazuje.
Nie, nie. Wymówki, mamo. W ogóle, a gdzie on będzie mieszkać?
Przywiózł rzeczy pod dom, więc w hotelu w Sandomierzu. Marcin, dedukuj, bo za chwilę nie będziesz mógł nawet we własnym domu zabrać mamie plejki, jak nie odrobi lekcji.
Marcin nadal nie potrafi ukryć rozgoryczenia nową sytuacją.
Tęskni za nim, prawda?
Gdyby cię to interesowało, to byś nie wchodził tutaj z butami. A zwłaszcza do tego pokoju.
Marcin, nawet nie zamierzam.
Mhm. Jeszcze chwila i Zdzisław sikałby do jednego z tamtych pucharów, krzycząc I'm the king of the world! Marcin, reaguj, wyjmij pałę ojca i działaj! Za tę kombinację słów żegnamy się z demonetyzacją.
Ale zostańmy chociaż kumplami.
Kumplami? Człowieku, ja mam swoich kumpli. A teraz chcę posprzątać rzeczy taty do końca. Sam.
Jasne, rozumiem.
I co ja mam zrobić, tato? Ty byś na pewno coś wymyślił. No tak. Pewnie przeprowadziłbyś śledztwo i szukał dowodów.
Nie, synku, ja tylko psikałem z kinów gazem!
Już ja coś na ciebie znajdę. Ja coś na ciebie znajdę. O. Zezwolenie na czasowe opuszczenie zakładu karnego? O, w mordę.
Marcin niezwłocznie chce podzielić się niepokojącym odkryciem z matką. Chłopak jest przekonany, że Zdzisław wyszedł na przepustkę z zakładu karnego i zataił to przed Barbarą.
Mamo, to jest kryminalista.
Marcin, co ty mówisz?
Proszę, to jest przepustka z więzienia.
Jak mogłeś grzebać w nie swoich rzeczach?
Serio? To jest dla ciebie najważniejsze? Sprowadziłaś nam pod dach przestępcę. A co jak nas podpali, okradnie? Myślałaś o tym?
Tak, synku, myślałam i uważam, że jeśli najpierw nas podpali, a później okradnie, to rzeczywiście jest idiotą. Zdzisław, ty w ogóle wiesz, co to jest związek przyczynowo-skutkowy? Ze związków to znam Polski Związek Piłki Nożnej. Jebać! Jebać! Podobnie sprawa ma się z piosenkami. Do kobiet częściej przemawia ich poetyckość. My lubimy prosty przekaz. PZPR, PZPR, jebać, jebać, PZPR. I ja już dokładnie wiem, co autor miał na myśli. Nie chciałbym jednak brzmieć mizoginistycznie i szufladkować. Jestem fanem równouprawnienia. Jako chłopak z łódzkich Bałut nieraz na własne oczy widziałem niewiastę krzyczącą z głębi przepony: jebać sędziego i całą rodzinę jego, jebać sędziego. I była w tym nie mniej kobieca niż stereotypowa dama z baśni. Ba! Ja oczami wyobraźni widzę, jak Pocahontas w tradycyjnej bluzce Hui Pili i równie tradycyjnym szaliku Legii Warszawa rzuca podczas derbów tomahawkiem w stronę arbitra, rozpala racą ognisko z flagi drużyny przeciwnej, a następnie maszeruje z resztą plemienia marszałkowską, krzycząc mistyczne zaklęcia o chujach i kurach w dupę jebanych. Ty masz mnie za głupią dzikuskę, lecz choć cały świat zwiedziłeś, to i tak nie wiesz, że PZPR, PZPR, jebać, jebać, PZPR.
Co się z tobą dzieje? Nie tak cię wychowałam.
Basiu, spokojnie, dobrze, że chłopak jest czujny. Marcin, spójrz. To jest przepustka do więzienia, nie z więzienia.
Zdzisław jest wolontariuszem w zakładzie karnym. Raz w tygodniu prowadzi zajęcia z więźniami.
I czego ich uczy?
Jak przekitrać kulkę haszu w odbycie, a czego ma uczyć? Logiki?
Siedziałem trochę w zakładzie karnym, masz rację. Teraz zostałem wolontariuszem, spotykam się z ludźmi, bo wiem, jak człowiek jest potrzebny człowiekowi.
I ty o tym wiedziałaś?
Tak!
No nie wiesz. Za co siedziałeś?
Zamordowałem chłopaka, który na juwenaliach kazał matce walnąć z wiadra.
Głupota, drobny błąd z przeszłości.
No tak. Nie powiesz mi. Ostatnio nic mi nie mówisz. Zrozumiałem, że tak do mamy nie dotrę.
Dokładnie! Wyjmij słoiki z kompotami z piwnicy, przygotuj palnik i mama zacznie śpiewać.
Nastolatek wciąż nie potrafi przystosować się do nowej sytuacji i nie ufa nowemu partnerowi Barbary. Kilka dni później odkrywa, że ten spotyka się z inną kobietą.
Dziękuję ci, kochanie, za spacer, wiesz? Naprawdę za tobą tęskniłem.
No ja za tobą też. Ostatnio coś w ogóle się nie odzywasz.
No wiesz, mam dużo na głowie ostatnie czasy, no.
No okej, no. Rozumiem, rozumiem. To co? Wejdziesz?
Wiesz co, może nie dzisiaj. Innym razem wejdę do ciebie, dobrze?
Dlaczego? No szkoda, przygotowałam coś specjalnego.
Nawet wiem co.
Też myślicie, że to jego syn?
Trzymaj się.
To pa.
Pa.
Co? Bateria? Teraz? Chodzi o Zdzisława. On ma kochankę.
Mój syn był gotowy wymyślić cokolwiek, aby oczernić Zdzisława w moich oczach.
Jeśli Marcin byłby naprawdę zdeterminowany, to powinien uciec z domu, zmienić płeć, pojechać do Afryki, zarazić się wirusem HIV, po 2 latach wrócić jako Angelika, uwielbiająca starych recydywistów, uwieść Zdzisława i podczas zarażania go HIV-em krzyknąć V for Vendetta, motherfucker! Albo mógłby następnym razem mieć naładowany telefon, może trochę przekombinowałem. Ociupinkę.
Kilka godzin później Marcin postanowił wrócić pod dom kobiety, z którą spotyka się Zdzisław. Nastolatek chce zdobyć dowody na to, że mężczyzna zdradza jego matkę.
Długo jeszcze zamierzasz się tam na mnie gapić?
Ja sram! Improv.
Ja wcale się nie gapię na ciebie. Ja przechodziłem tylko.
Masz mnie za idiotkę. Czego chcesz?
Nie, nic.
I tak za młody dla mnie jesteś. Nieważne.
Wiem, bo ty wolisz takich pod 50.
O, bardzo ciekawe. To może w takim razie mnie oświecisz?
Zdzisław, znaki szczególne, mieszka u mnie i ma HIV. Znasz go?
Oświecę.
No dawaj.
Twój kochaś gra na dwa fronty.
Jaki kochaś?
Na twoim miejscu kopnąłbym Zdzisława w dupę.
Co?
No co się tak dziwisz? Nienormalna jesteś czy jak?
Nie wierzę. Wybacz, ale dawno nie słyszałam niczego tak śmiesznego.
Nie wolno zabijać, a samobójstwo to również zabijanie, dlatego jeśli już koniecznie musimy, warto tuż przed odebraniem sobie życia krzyknąć PARKOUR! Wówczas istnieje szansa, że nasz czyn nie zostanie zakwalifikowany z paragrafu samobójstwo do piekła z nim, lecz jako epicki sportowy fail dać mu szansę to idiota.
Dawno nie słyszałam niczego tak śmiesznego.
Ty chyba nie rozumiesz.
Muszę mu to powiedzieć. Też będzie miał z tego niezły ubaw.
Zdzisław spotyka się z moją matką.
A, dobra, dobra. To ty pewnie Marcin jesteś, tak?
Co?
Tak, Marcin, ty jesteś Marcin, bo twoje imię to Marcin Marcin. Tu nic nie wymyślisz.
Tata? Jaki tata?
No, ty chyba nie jesteś zbyt kumaty, co? Dobra, to powtórzę jeszcze raz. Zdzisław to mój ojciec.
Nie wiedziałem, czy bardziej rozwaliło mnie to, że Ilona nie jest kochanką Zdzisława.
Czy to, że to ty jesteś Marcin? Sorry, to ja namieszałem z tą Angeliką. Chylińska królowa łez, Angelika królowa zemsty. My fault.
Jemu naprawdę bardzo zależy, żebyś go zaakceptował, wierz mi. On jest naprawdę dobrym człowiekiem. Twoja mama nie mogła lepiej trafić.
Ale Ilona, on siedział w więzieniu.
Tylko pół roku. I to go przekreśla. Poza tym to nic w porównaniu z tym, jakie miał wyrzuty sumienia, że zabił tego człowieka.
Wiedziałem! Oczywiście, że zabił! Ej, kolego, czy to ty kazałeś palić mamie z wiadra? A czy ty wiesz, że dla beginnera to jest niebezpieczne? Oj, niech pan nie przesadza. W życiu nie jadłem tak pysznej czekolady. A to kto? Barbara, moja mama. Ja ją ze sobą wszędzie zabieram. Wstawiłabym herbatę, ale mnie sparaliżowało od czoła w dół.
Czekaj, co zrobił?
No, myślałam, że wiesz. No, tato jechał autem w nocy. Przed maskę wyskoczył mu jakiś człowiek, pijany w sztok. Tato nie miał szans go ominąć. Nie złamał żadnych przepisów, nie jechał za szybko, był trzeźwy, próbował go reanimować.
Łomem.
Twoja mama powiedziała mi, że uważa, że mam kochankę. Chciałbym z tobą o tym porozmawiać.
Ze mną porozmawiać?
Tak.
To lepiej z nią porozmawiaj. Za to siedziałeś w pierdlu. Mamo, on zabił człowieka.
Skąd to wiesz?
Od Ilony.
A to ty znasz Ilonę?
To jest teraz nieważne, słyszałaś mnie? To jest morderca!
Dzwoniła Agata Christie, jest połowa odcinka, a ty już wszystkim zepsułeś zabawę, Marcin!
Albo ja się prowadzę, albo on.
Nie, ty będziesz o tym decydował.
Okej, no to się dopakować.
Dobrze, to ja się wyprowadzę.
Nie!
O, no i świetnie.
Nie, poczekajcie. Ochłońmy.
To prawda? Ochłońmy. A teraz wyjmijmy dwa rewolwery, niech Zdzisław i Marcin staną plecami do siebie, zaczną odliczać kroki i kto pierwszy złapie hifa, ten się musi wyprowadzić. Too much HIV can kill you! Tak się rozwiązuje problemy.
Ilona, dobrze wiesz, że mojego ojca potrącił pijany kierowca.
No wiem, wiem, no.
Ja pomyślałem, że Zdzisław to jest taki sam drań, jak ten, który potrącił mojego ojca, no.
Ale Marcin, proszę cię, nie można wszystkich mierzyć jedną miarą, rozumiesz to? Masakra. Zresztą ten człowiek już na pewno dawno siedzi w więzieniu.
No właśnie nie siedzi.
Jak to nie siedzi?
Nie siedzi, ponieważ uciekł z miejsca wypadku, a policja go nie znalazła i umorzyła śledztwo.
Jeśli się okaże, że to Zdzisław zabił ojca Marcina, to proszę państwa, mamy do czynienia z najbardziej epickim odcinkiem trudnych spraw ever!
Oglądajmy.
Po rozmowie z Iloną Marcin postanowił na spokojnie wyjaśnić Barbarze powody swojego wcześniejszego wzburzenia. Wydaje się, że relacje między matką i synem wróciły do normy.
Marcin, ale gdybym od razu powiedziała ci, że Zdzisław siedział w więzieniu, to co, zaakceptowałbyś go?
Jakby mi skręcił trochę plasteliny, to pewnie. Ty się, synek, dalej bawisz plasteliną?
A tak w ogóle, to powiedz mi coś o swoim tacie.
No wiesz co, prawie go nie pamiętam. Jak zginął, to miałem 5 lat. Na szczęście mama mi często o nim mówi, ale tak to nic nie pamiętam.
No.
Ale wiem, że był policjantem.
O!
Zresztą najlepszym.
Czekaj, czekaj. Twój ojciec był policjantem i sprawę tak szybko umorzono?
No.
Przecież był jednym z nich.
Pół godziny później Marcin i Ilona przyszli do parku, w którym czeka na nich kolega Ilony.
To jest ten informator? O czym on ma nas informować? Co jest zadane z przyrki?
Poszperałem trochę i okazało się, że akta tej sprawy są utajnione.
Dla dwunastolatka na pewno! Żartuję. Co na to Scooby-Doo?
To może zainteresuje Was fakt, że w archiwum ta sprawa jest oznaczona jako rozwiązana.
Ale...
To znaczy?
To znaczy, że sprawcę prawdopodobnie znaleziono, osądzono i ukarano.
Przestań ukrywać wszystko! Mam tego dosyć!
Ale ja nic nie ukrywam, powiedziałam ci całą prawdę. Nie wiem, kto ci nakładł do głowy taki głupot.
Jak to kto? Detektyw Pikachu!
Wybierasz się gdzieś?
Nie, tam taki dłuższy spacer, rozumiesz?
Aha, dłuższy spacer.
No.
Co jest w Kraśniku?
Klinika Medycyny Estetycznej Gender Wonder. A teraz się, dziewczyno, odsuń, a jak wrócę, to będę od ciebie pożyczał stanik.
Co jest w Kraśniku?
Kiedyś tam mieszkaliśmy, to tam tata miał wypadek.
Ale młody, to jest bardzo daleko stąd. Nie możesz jechać tam sam. Ja cię nie puszczę.
Tak? No to Ilona, zatrzymaj mnie.
Nie, mam lepszy pomysł. Pojadę z tobą.
Marcin, ty k***wo! A, pojadę z tobą w sensie autem.
Spytajmy kogoś w okolicy, może coś więcej wie.
No spoko, możemy się przejść tutaj.
O, przepraszam bardzo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy wie pani, co tu się stało?
Tak, ktoś tu bardzo dawno temu wygrał konkurs na najbrzydszy krzyż.
Wiesz co, powiem ci, że nie wiem, czy kierowca był pijany, ale ten, który zginął, no to... Ja wiem, że nie można mówić źle o zmarłych, ale ten człowiek to nie był dobry człowiek. Bił żonę, dziecku też nie odpuścił.
Mama odkąd poznała Zdzisława, to jakby amnezji dostała.
Oj, nie bądź dla niej zbyt niesprawiedliwy. I nie czepiaj się mojego ojca. Lepiej pokażę resztę zdjęć. Ty?
Marcin, to przecież moja matka.
Co?
I mój ojciec.
Pokaż.
No przypatrz się.
Jezu, ale mnie coś znowu boli. Chyba dostałem kombosem plot twistów. Co tu się dzieje w tym odcinku?
Wieczorem Marcin cały czas myśli o zdjęciu, które znalazł w rodzinnym albumie. Kiedy jego matka wraca z wyjazdu, chłopak postanawia skonfrontować ją ze swoim odkryciem.
Jak mogłaś zdradzić tatę?
Życie z Marcinem to musi być prawdziwa lista przebojów. Codziennie nowy hit!
Nienawidzę szarlotki. Że niby co? Że jak facet to nie umie gotować? Facet po prostu przynosi swoje rzeczy i się wprowadza jak gdyby nigdy nic. To byś nie wchodził tutaj z butami. Człowieku, ja mam swoich kumpli. Mamo, to jest kryminalista. A co jak nas podpali, okradnie? On ma kochankę. To jest morderca!
Przypadkiem spotkaliśmy się w sklepie, umówiliśmy się na kawę i samotność nas połączyła.
Nie wierzę w takie zbiegi okoliczności.
Ale tak było. Marcin, nigdy w życiu nie zdradziłam twojego ojca, a już tym bardziej nie pomyślałam, żeby go zdradzić.
Po rozmowie z matką Marcin nie mógł przez całą noc zasnąć. Nastolatek uważa, że Barbara nie mówi mu prawdy. Następnego dnia rano, kiedy domownicy wyszli do pracy, Marcin postanawia rozejrzeć się w rzeczach swojej matki w nadziei, że dowie się czegoś ważnego.
Wiem, że zniszczyłem życie tobie i twojemu synowi. Nie zwrócę ci męża, którego zabiłem, ale nie mógłbym znieść myśli, że nie macie za co żyć?
Poukładajmy to sobie. Zdzisław 12 lat temu potrącił śmiertelnie ojca Marcina, który rzekomo tłukł skinów, a tak naprawdę swoją żonę. Ale Zdzisław i mama Marcina się znali, więc Zdzisław dawał im pieniądze, bo miał wyrzuty sumienia, że zabił męża mamy Marcina. Proszę Państwa, mamy do czynienia z The Usual Suspects 2.
2 dni później zaniepokojony Marcin postanowił odwiedzić Ilonę. Mimo obietnicy kobieta nie skontaktowała się z nim w sprawie przelewów.
Miałaś tylko sprawdzić przelewy.
Marcin, ja sprawdziłam te przelewy. Ale
No i co? Jest?
właścicielem jest mój ojciec.
Nie. Co? Zdzisław?
No, tak, no.
Nie, nie Ilona.
Ale
Zabiję drania.
Trzymaj! To go unieruchomi na jakieś 7 godzin!
Przez te wszystkie lata okłamywałam cię tylko dla twojego dobra. Twój ojciec wcale nie był takim, za jakiego go uważasz. Nie był bohaterem.
Tak? No to jaki był?
Chcesz poznać prawdę?
Proszę.
Był zwykłym alkoholikiem.
No przecież od początku wiedzieliśmy, że pracuje w poli... Żartuję, żartuję, dajmy pani powiedzieć.
Tamtego wieczoru był bardzo pijany. Zabrakło mu wódki, powiedział, że idzie do sklepu.
Przed wyjściem powiedział, zanim wyszedł, powiedział, że jak wróci, zabije i mnie i ciebie.
Nie słuchaj, synu, chciałem zabić tylko ją, bo mi wodkę schowała.
Byłam pobita, leżałam na podłodze. Zadzwoniłam do Zdzisława, poprosiłam go o pomoc, bo się bałam, co będzie, jak wróci ojciec. Była noc. Było ciemno. Zdzisław wsiadł do samochodu, jechał ulicą i potrącił ojca. Marcin, ale on nie chciał tego zrobić.
Bzdury.
Zatrzymał się od razu.
Mówisz to tylko dlatego, żeby go wybielić.
Nie.
Zdzisław jest winny, mamo.
Marcin, on nie jest winny. Na to wszystko są sądowe akta. Uwierz mi. Ojciec wcale nie był bohaterem. Co miałam robić?
Ale ja nie rozumiem, dlaczego przez tyle lat, mamo, mnie okłamywałaś. Ukrywałaś tą prawdę. Dopiero ja musiałem sam do tego dochodzić.
Marcin, ja chciałam dla ciebie jak najlepiej. Chciałam, żeby on zawsze był bohaterem w twoich oczach. Ja nawet nie przypuszczałam, że zaczniesz prowadzić własne śledztwo i dojdziesz sam do wszystkiego. Proszę, proszę wybacz mi, synu. Ja nie chciałam. Uwierz mi, robiłam to tylko dla ciebie.
No dobrze, mamo, wybaczę ci, ale pod jednym warunkiem.
Marcin długo nie mógł dojść do siebie. Zrozumiał jednak, że matka okłamywała go w dobrej wierze, a Zdzisław jest naprawdę dobrym człowiekiem. Chłopak zaprzyjaźnił się też z Iloną, która jest dla niego jak starsza siostra.
No, ogłoszenie parafialne. Po pierwsze, kochani, premiera książki już 12 grudnia, a ja dla was mam specjalną niespodziankę. Dla was, to znaczy dla wszystkich moich patronów, wspierających, a także dla wszystkich osób, które zamówiły monologi w przedsprzedaży lub zrobią to do dnia premiery, do 12 grudnia, a mianowicie mam dla was pierwszy e-book w naszym wydawnictwie. To będzie nowa, odświeżona wersja, już wam pokazuję, odświeżona wersja felietonów z CKM-u w formie e-booka. Także no. Także jeżeli ktoś jeszcze nie zamówił, a miałby ochotę dla siebie albo dla kogoś, nie wiem, w prezencie pod choinkę, to zapraszam. Wszystkie egzemplarze zamówione w przedsprzedaży będą podpisane. Fragmenty tej książki znajdziecie również na moim Instagramie w tam specjalnej takiej zakładce.
Zapraszam na mojego Instagrama. Po drugie, kochani, napisałem nowy tekst do piosenki i tak sobie pomyślałem, że skoro wśród moich widzów mam tak wielu zdolnych muzyków i zespołów, może chcielibyście skomponować do niej muzykę i ją zaśpiewać, wykonać, nagrać klip, znaleźć się w odcinku? Proszę bardzo, zainteresowanych proszę o kontakt przez mail niekrytykrytyk@gmail.com. I to na dzisiaj tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Bujan. A, E, I, O, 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 A, E, I, O. No dobra, dawaj. A moje to co?